No siemka, jesteśmy przy Carrefourze. Tam daleko, daleko ten komin, na który miałem się wspiąć, ale nie wiem, czy na niego wlazę w ogóle. Nie chcę ryzykować. Ale coś innego chciałbym jeszcze wam powiedzieć. Też teraz będzie krótszy, też na pewno krótszy. Słuchajcie, co jest w tym tygodniu? W tym tygodniu. Tak tylko, w tym tygodniu, dobra, okej? Oj, mogę mieć za to bana. Słuchajcie, ja muszę parę spraw wyjaśnić. Dobra. Pierwsze to jest to, co jest tutaj napisane, więc rajstopy damskie, zakolanówki lub skarpety. Jak to zakolanówki, jak one są ewidentnie przed kolanem? To tego nie mogę rozkminić, to mogą tylko kobiety rozkminić. Rękawiczki oczywiście to się postarali. Skórzane, no też dosyć tanie. Sorry, że taka będzie widoczność. <clears throat> Rajstopy figurę lub fit up 40 den. No tego to, o tego to słuchajcie, tego to, o tego to nie mogę rozkminić. O co tu chodzi? Tego to nie mogę rozkminić, słuchajcie, o co chodzi w ogóle z tymi rajstopami. Nie mam zielonego pojęcia. O ten telefon miałem, którego oczywiście zgubiłem. I teraz, jaka jest różnica między wieszakiem tekstylnym lub drewnianym? No bo dla mnie to jeden czort. Już nie chcę się rugać. No i teraz jeszcze niech mi kobiety powiedzą jedną rzecz. Co to jest tunika, a sukienka? Czym ona się różni? Tego nie wiem. Pojęcia zielonego nie mam, dlatego ciężko mi to rozkminić. Ale kobiety to by pewnie rozkminiły to w 15 sekund. Natomiast ja tego nie rozkminię. Także mam parę pytań do was, nie? Po pierwsze, co to jest tunika, a co to sukienka? Czym one się różnią? O co to chodzi? Tutaj jest, no cena też dość dostępna. Co to są rajstopy figurę? I co to są rajstopy damskie? Bo tutaj jest za tego. Za kolanówki, dobrze mówię. No, te trzy pytania mam. No i czwarte, po co jest wieszak drewniany, a po co tekstylny? I czym one się różnią od siebie? Chociaż są w tej samej cenie. No, także jeszcze raz żegnam was. I jutro na pewno coś zrobimy do żarcia. A, coś nowego. Podnośnik hydrauliczny. No to super. No, ale super hit. Oferta dostępna. No. Kurde, reklamuję, kurde, Biedrę. O. Dobra, już nie będę ich reklamował. Dobra, trzymajcie się, na odwrót odkładam.